Jeszcze 3 miesiące temu nie bardzo się chcieli wymazywać.
A teraz trzeba stać w kolejce, by sprawdzić, czy jest się zakażonym.
Jest to 1,5 tysiąca testów dziennie tylko w naszym punkcie.
Omikron według poznańskich naukowców badających próbki odpowiada już za 97% zachorowań. W poprzedni wtorek nowych zakażonych było niespełna 20 tysięcy osób. Dziś jest prawie 37 tysięcy.
Ja mogę tutaj kichnąć, wyjść, a za 4 minuty osoba wejdzie i się zakazi właśnie moim aerozolem. Wietrzenie pomieszczeń i maseczka ochronna może ochronić tę osobę przed zakażeniem.
Nie wystarcza zwykła chirurgiczna. Większe bezpieczeństwo zapewniają maseczki FFP2, FFP3 i KN95. Podczas tej fali, w przeciwieństwie do poprzednich, chorują najmłodsi, nawet kilkumiesięczni pacjenci.
Najczęstszym powikłaniem oczywiście zapalenie płuc, ale dodatkowo to, co jest dla nas bardzo niepokojące, to dość mocno zwiększyła się liczba zapaleń osierdzia w przebiegu ostrej fazy COVID-19.
Starszych po 60 z dodatnim wynikiem testu mają obowiązek od dzisiaj zbadać lekarze rodzinni w ciągu 48 godzin.
Przesada jest, bo będą wzywać panią doktor na każdym kroku.
Także do domu wielu lekarzy POZ-u to też seniorzy.
I teraz to te 70 plus lekarz ma biec do pacjenta 60 plus tylko dlatego, że on jest chory na COVID, ale nic mu innego nie dolega i tam się narażać, zakazić, kiedy on w tym czasie w przychodni będzie mógł przyjąć wielu pacjentów.
Teoretycznie możemy zrobić segregację czasową, tak? Ale wtedy będziemy jakby znowu utrudnimy dostęp do opieki zdrowotnej podstawowej pacjentom niekowidowym.
To komentarz ministra zdrowia z wczoraj.
To jest kwestia organizacji pracy.
Lekarze twierdzą, że bardziej są potrzebni pacjentom w kolejnych dobach po zakażeniu.
Rozwój powikłań w przebiegu COVID odbywa się w drugiej fazie choroby, nie w pierwszych dniach choroby. Jest związane ze śródmiąższowym zapaleniem płuc, a więc zapaleniem, które pojawia się dopiero po kilku dniach i które jest bardzo trudno stwierdzić stetoskopem.
Natłok pacjentów już teraz obciąża system.
Tragedia, bo od rana nie można było wykonać żadnego zlecenia.
Od dziś lekarze rodzinni mogą wypisywać obciążonym chorym na COVID pacjentom lek Molnupiravir. POZ może zgłosić zapotrzebowanie w NFZ lub Rządowej Agencji Rezerw.
Po założeniu specjalnego konta będzie mógł zamawiać ten lek do leczenia właśnie pozaszpitalnego.
Lekarze przypominają, że najskuteczniejszą ochroną przeciw COVID są szczepienia. Agnieszka Milczarz, Wydarzenia.